Dobry wieczór, moi drodzy. Witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na tak długo zapowiadanym live'ie. Nie było mi na online ponad tydzień. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo co tutaj mi Facebook pokazuje? Przeciąg, nie rozumiem. Okej. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Teraz spróbuję tutaj też na telefonie uruchomić. Facebook ciągle jakieś figle plata. Ciągle coś wymyśla, jakieś nowe rozwiązanie i w końcu później nie wiesz, co zrobić, żeby to chodziło. Chociaż pozycjonowałem się, nadal się pozycjonuję jako specjalista od Facebooka, <laughs> ale powiem Wam szczerze, że tak naprawdę Facebook niestety już nie jest tym Facebookiem, co był parę lat temu. Ale nie o tym będziemy rozmawiać, nie o Facebooku, tak? Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, czego najbardziej ludziom brakuje, czego ludzie najbardziej szukają. Wszyscy. I ja myślę, że wy się ze mną zgodzicie, że to naprawdę jest towar deficytowy. Tak? Czyli pokój. Pokój. A, widzę was, widzę. Postawcie poproszę kciuki, po dziesiąteczki, cokolwiek, ale napiszcie, że jesteście, tak? Że słuchacie, że mnie słychać, tak? 10, 10. O, Arek, dzięki. Krzysiu, tak samo, Kasiu, Monika. Wow, jak dużo was jest. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja za wami się stęskniłem. <laughs> Naprawdę. Okej, słuchajcie. Dosłownie przed chwilą, zanim rozpocząłem ten live, napisała do mnie pewna osoba z prośbą o modlitwę i ja bym chciał, byśmy się pomodlili na pewno o nią. I jest to osoba, która prosiła o to, abym modlił się o pokój. Abym się pomodlił o pokój. Wyobrażacie sobie? Pokój, którego nie ma, którego bardzo potrzebuje, którego nie ma i nie może zasypiać i którego bardzo, bardzo szuka. Jest na lekach, jest w klinice, lekarze próbują znaleźć powód, dlaczego od wielu, wielu, wielu dni, tygodni, miesięcy nie może spać, bo nie ma pokoju. I wiecie, jak miałem okazję mieszkać w Stanach Zjednoczonych przez kilka lat, to powiem wam, że najbardziej poszukiwane i najbardziej większe zapotrzebowanie jest na lekarzy, którzy zajmują się psychiatrią i psychologią. Psychoterapeuci, psycholodzy, ludzie, którzy, psychiatrzy, którzy pomagają ludziom odnaleźć gdzieś ten pokój, ale najczęściej, pomimo to, że spotykają się ludzie na wizytach, miałem też okazję być i na wizycie u psychologa, to powiem Wam, że to kosztuje sporo. W Polsce taka wizyta to jest 150 zł minimum za jedną sesję, jedno spotkanie, które może być gdzieś tam godzinkę, półtorej. Ale jeżeli człowiek ma permanentne problemy i nie ma tego pokoju, są różnego rodzaju diagnozy, są przepisywane leki, które mają ten pokój zapewnić. Te leki działają też doraźnie, bo to jest to wszystko. Zrozumcie mnie dobrze, ja teraz nie chcę walczyć z psychiatrami, z psychologami, bo niektórzy ludzie powiedzą tak, to nie uznajesz, to jest nauka. Nie jest to temat dzisiejszego live'u, może kiedy indziej. Nie chciałbym się wypowiadać, czy to działa, czy nie, czy pomaga, czy nie pomaga. Ale wiem, że to właśnie są metody, o których Jezus powiedział, nie tak jak świat daje pokój. Pamiętacie, co Jezus powiedział? Pokój mój zostawiam wam. Nie tak jak świat daje, ja daję wam. Jak daje świat? No właśnie tak, że po pierwsze musisz zapłacić i to słono. Po drugie, jesteś uzależniony. Bo ludzie, którzy chodzą do psychologa czy psychiatry, zazwyczaj już będą chodzić do niego do końca życia i są uzależnieni od leków. Muszą brać takie leki. Muszą brać leki, bo bez tych leków nie radzą sobie. I powiem wam tak, jak na przykład jak zbierają się kluby anonimowych alkoholików, AA. Nie miałem okazji być w klubach takich, bo nie miałem problemów z alkoholem, ale znam ludzi, którzy byli alkoholikami albo pochodzili z rodzin i wiecie, że oni nazywają siebie nadal alkoholikami, kiedy jakoś nie piją. No, występują, taki człowiek występuje na klubie i mówi tam Jan Kowalski, alkoholik od 30 lat, od 10 lat nie pije. Tak? Nadal alkoholik. To ja wam powiem, że jak człowiek przychodzi ze swoim problemem z jakimkolwiek nałogiem, z jakimkolwiek grzechem do Jezusa, jak człowiek przychodzi z brakiem pokoju do Jezusa i się roztrzaskuje się o ten kamień, po prostu nic nie ukrywa. Wypłakał się, wykrzyczał się. Zobaczcie, jak Jezus w Getsemane. On płakał, on krzyczał do Ojca do tego stopnia, że jego pot był krwawy. Nie słyszałem nigdzie, żeby ktokolwiek pocił się krwią. Na tyle mocno on przeżywał i był zaangażowany w to, co się dzieje. I bardzo prosił Ojca. Dlatego jest napisane, jeżeli prosimy z wiarą, daje nam. Kochani, może tu na ziemi nie będziemy mieli jakichś specjalnych, szczególnych uprzywilejowań z punktu widzenia, nie wiem, fizycznego, tak? Czyli jakieś tam dobro materialne, błogosławieństwo, a nawet zdrowie. Słuchajcie, no apostoł Paweł do końca życia borykał się z problemem. Miał cierń. Różni ludzie to mówią, nie wiadomo, co to dokładnie było. Niektórzy mówią, że miał problem ze wzrokiem. No to są różne domniemania, ale jest napisane, miał cierń, tak? Apostoł, nie apostoł, tylko uczeń jego, Tymoteusz, miał kłopoty z żołądkiem. I apostoł Paweł nawet zalecał jemu nie pić tylko, zalecał mu pić nie tylko zwykłą wodę, tylko tam jakąś część wina dodawać, tak? Żeby polepszyć jego trawienie. Czyli mieli różnego rodzaju sytuacje. I nie jest nam gwarantowane, słuchajcie, że jak przyjdziemy do Jezusa, jak oddamy swoje życie, to nagle w życiu się poukłada. Będzie idealne małżeństwo, idealna praca, konto wypełnione, jesteś silny, zdrowy, wszyscy cię lubią, super sprawa. Nareszcie, jak to się mówi, życie się udało. <laughs> Nie, Jezus powiedział dokładnie na odwrót. On powiedział, że ci, którzy będą naśladować mnie, będą prześladowani, będą opluci, będą zdradzani, poniewierani, znienawidzeni przez świat. Ale z drugiej strony zapowiedział jedną ważną rzecz, której świat nie ma. I on powiedział, pokój mój daję wam. Pokój mój daję wam, nie tak jak świat daje. I ja jak szukałem w internecie słowo pokój, tak, to słuchajcie, otworzyło mi się 16 stron po kilkadziesiąt odnośników do tego słowa. Tak? Niesamowite.
Niesamowite. Zobaczcie, co Jezus mówi. Czy myślicie, że przyszedłem, by dać ziemi pokój? Bynajmniej, powiadam wam, raczej rozdwojenie, czyli temu światowi. Tak? Jezus nie przyszedł, żeby zapewnić pokój na świecie, a tego oczekiwali Żydzi, pamiętacie? Oni myśleli, że przyjdzie taki moment i on tak popchnie, kopnie, wykopie Rzymian, wszystkich pogan, a ich, że jako Żydów postawi tutaj u sterów. On będzie królem, zapowiadanym Mesjaszem, który tutaj będzie panować i wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie jako naród wybrany, a poganie zginą jak robactwo. A tutaj Jezus przychodzi, oni czekają, czekają, jakoś tak i czekają i nic nie zapowiada się, żeby on stał się królem. Wtedy, kiedy pamiętacie, nakarmił ogromną ilość ludzi chlebem i rybami, dokonał cudu pomnożenia. I to było na pewno smaczne, bo tak dobrze im smakowało, że chodzili za nim ogromne kilometry i chcieli go obwołać królem. Zobaczcie, nie z powodu jego nauki. On głosił, on uzdrawiał, on wypędzał demony. Przede wszystkim uwalniał ludzi od zabobonów religii, w której trzymani byli ludzie przez faryzeuszy uczonych w piśmie. Głosił im dobrą nowinę o miłości, o przebaczeniu, o odpuszczeniu, o życiu w świętości dzięki Duchowi Świętemu, który ma przyjść. I teraz wielu ludzi to nie ruszało specjalnie, ale kiedy dostali tego, co ludzie na ziemi szukają, tak? Pamiętacie, w jaki sposób Rzymianie zapewniali ludziom pokój. Rzucali darmowy chleb, czyli jedzenie, tak? I zapewniali im widowiska. Chleba i widowiska i ludzie byli naprawdę pokorni jak baranki. Tak do dzisiaj w Rosji na przykład poziom dobrobytu oblicza się z ceny, ile kosztuje wódka i kiełbasa. Wódka, chleb i kiełbasa, tak? Trzy rzeczy. <laughs> Jak ludzie mają tanią wódkę, tani chleb i tanią kiełbasę i mają tego pod dostatkiem, no to większość ludzi po prostu myśli, że odnalazło pokój na ziemi. No i ludzie tego szukali, ale Jezus powiedział nie. Ja nie daję wam to, co daje świat. To, co możecie sami sobie wyhodować na grządkach albo, nie wiem, w chlewie. Tak? Nie. Ja daję wam pokój, którego świat wam nie jest w stanie wydobyć. Nie jest w stanie wyprodukować. Żaden lek, żaden psychiatra, żaden psycholog, żaden lekarz nie jest w stanie dać tego pokoju. I powiem wam, teraz w dobie szaleństwa, które nas otacza, bo to, co widzimy teraz, to jest szaleństwo totalne. Człowiek o normalnych zmysłach zaczyna je tracić. Jeżeli zaczyna na tym się skupiać, on nie wie, co będzie jutro. Czy zablokują kraj, czy nie. Czy będę mógł odwiedzić rodzinę, czy nie. Czy zaszczepię, czy nie zaszczepię. A jak nie, co to? Co wtedy? Czy będę miał pracę, czy nie?
Czy będę miał czym karmić dzieci, czy nie? Czy przeżyję, czy nie? A jak mnie dotknie, czy zachoruję, czy nie zachoruję? I wojna. Tam gdzieś statek zablokował kanał Suecki i ogłaszano, że będzie światowy kryzys ekonomiczny właśnie z tego powodu, bo kilkanaście procent towarów światowego przychodzi właśnie tędy, tak? Szczególnie z Azji, z Chin, tak? Cała gospodarka przywiązana, już zapowiadali, i znowu niepokój, znowu niepokój i tak dalej. I powiem, kochani, diabeł robi wszystko, żeby zabrać nam pokój z jednej strony, a z drugiej strony robi wszystko, żeby dać nam substytut, który zapewni nam rzekomo pokój. Z jednej strony zabiera, z drugiej strony daje nam podróbę. Po prostu to, co świat nam daje, to jest doraźne rozwiązanie. To jest podróba. To, co daje Bóg, to przynosi skutek i teraz, i przynosi również skutek na przyszłość, na życie wieczne. Dlatego zachęcam was, kochani, wszystkich bez wyjątku, łącznie z sobą, w sytuacji, kiedy przychodzi niepokój w sercu, padnijcie na kolana, gdziekolwiek jesteście i zacznijcie na głos się modlić. Jak nie możecie na kolana, to na stojąco. Jak nie na stojąco, po prostu oddzielcie się. Jesteś w pracy, czujesz trwogę, niepokój. Odejdź. Odejdź. Ludzie idą na papierosa, a ty idź na modlitwę. I zacznij się modlić. Powiedz, Panie, potrzebuję pokoju. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa daj mi ten pokój. I ja wam powiem, kochani, że to działa lepiej niż jakikolwiek lek. Sprawdzone. To działa lepiej niż jakakolwiek terapia. Ile razy dziennie to trzeba stosować? Tyle razy, ile przychodzi ta trwoga. Tyle razy, ile zły próbuje ci zabrać pokój. Tyle razy, ile zły zaszczepia w ciebie strach, niepewność, niewiarę. Tyle razy, ile przypomina tobie problemy, w których jesteś. I zazwyczaj to jest tak. Zauważcie, i to na pewno zauważyliście wielu z was. Jak przychodzi jedna sytuacja, zostajesz zaatakowany, to nagle, nawet przysłowie jest takie, że bieda, nie, że biada czy bieda, no to nie chodzi o biedę w sensie materialnym, ale to też, tak, czy nieszczęście chodzą, nieszczęście chodzą parami, mówią, tak, że przychodzi jedna sytuacja, później druga, trzecia. O co tutaj chodzi? Nie wiesz, o co chodzi? Nie wiesz, z kim walczysz? Nie wiesz, komu zależy na tym, żeby zabrać ci pokój. Zabrać ci pokój. I teraz wiecie, jak Duch Święty jest nazwany?
Pocieszyciel. Comforter po angielsku. Ten, który jest wysłany za pośrednictwem Syna, bezpośrednio od Ojca. Pocieszyciel. A więc jeżeli potrzebujesz pocieszenia, to ja wam chcę powiedzieć, ja wiem, że teraz słuchacie live, dziękuję wam, że piszecie, że cieszycie się, że wróciłem na live, chwała Bogu, ale kochani, wam powiem taką rzecz. Ja jestem takim samym człowiekiem jak wy. I targają mną takie same problemy, i takie same sytuacje, i takie same zmagania, czasami większe. Bo więcej otwieram usta, żeby wielbić Boga i głosić dobrą nowinę, tym więcej obrywam. Od kogo? Od wszystkich po kolei. I ja wiem, co to znaczy, że nieszczęścia chodzą parami, ale wiem jedno, że gdyby nie Jezus i nie Jego miłość, i nie Jego ogromna łaska i wstawiennictwo za mnie, to nie byłoby mnie wśród żywych. Po prostu. I prawdopodobnie ciebie też nie byłoby. A więc komu zawdzięczamy to, że jesteśmy? Komu zawdzięczamy, że tu i teraz nasze uszy słyszą, nasze oczy widzą i nasz umysł jarzy, kojarzy, analizuje, rozumie. Dlatego, kochani, kiedy jak nie dzisiaj jest ten czas, kiedy my mamy, kochani, przyjść do Jezusa i nareszcie zaufać Mu w całości. Powiedzieć: Panie, o ile kiedyś w życiu w kratkę do Ciebie przychodziłem, o ile kiedyś odkładałem sprawy, budowanie relacji z Tobą na jutro, na pojutrze, kiedyś tam, to ja chcę robić to teraz. Ja nie będę odkładał na jutro. Dlatego zachęcam Was, kochani, sięgajcie po bezpłatny lek. Znaczy inaczej, refundowany. On nie jest bezpłatny. My za niego nie płacimy, ale on jest refundowany, bo za niego zapłacił Jezus. I zapłacił swoim życiem. Dlatego on ma prawo powiedzieć: pokój mój daję wam. Nie tak, jak świat daje. Niech wasze serce się nie trwoży i niech wasze serce się nie smuci. Dlatego, kochani, pocieszajmy nawzajem siebie tą myślą, że my mamy Zbawiciela, który po prawicy Ojca wstawia się za nas. My mamy Pocieszyciela, który jest dany. To jest tak żelazna, tak mocna obietnica, jak żadna inna, jak żadne zapewnienie żadnego rządu. Jak widzicie, ludzie, którzy zaufali rządzącym, wybierając tych, innych, tych, siakich, owakich. I to nieważne, czy to było Polska, czy jakikolwiek inny kraj. Oni wszyscy działają tak samo. Zanim ich wybrali, dają wiele obietnic. Kiedy wybrali, nagle dostają amnezji i zapominają o tym, co obiecali.
U Boga tak nie jest. On daje zawsze więcej niż obiecał. Mało tego, że On dotrzymuje obietnicy. On daje to, co obiecał. Pamiętacie? Obiecał, daje. I na tym możemy mieć taką pewność, że kładziemy rękę na Biblii, na obietnicach. Biblia to jest cała, jakby to powiedzieć, lista. Nie starczy nam miesiąca, żeby dzień w dzień rozważać chociaż jedną obietnicę. Chyba nawet roku nie wystarczy, żeby dzień w dzień chociaż jedną obietnicę, która jest dana. Ich jest masa. I Bóg jest wierny. Wystarczy przyjść: Panie, przychodzę do Ciebie. Ty znasz moje życie lepiej niż ktokolwiek. Ty ukształtowałeś mnie w łonie mojej matki. Ty znasz moje myśli, znasz moje trwogi, znasz moje zmaganie. Ty wiesz, kiedy cierpię. Ty wiesz, kiedy wstaję, kiedy kładę się, kiedy nie mogę zasnąć. Jeżeli nie możesz spać, ktokolwiek z was, co ja proponuję? Przyjdź do Jezusa i spędźcie tą noc w modlitwie. Być może dlatego daję ci bezsenność. Być może dlatego właśnie, żebyś poukładał nareszcie swoje życie. Nie mogłeś <laughs> zrobić to za dnia, daję tobie noc. Zamiast sięgać po leki, znowu, do niczego nie namawiam, kochani, każdy z was podejmie swoją decyzję. Ale spróbujcie przynajmniej i zobaczycie, jak to zadziała. Bo jestem przekonany, że obietnica Jezusa działa na wszystkich. Niezależnie gdzie jesteście, w którym kraju, na którym kontynencie i jak daleko odszedłeś i jak nisko upadłeś. Parę tygodni temu napisała do mnie taka dziewczyna, która była kiedyś nianią naszej Manuelki. Ona miała wtedy, Natalka ma na imię, miała wtedy 13 lat, jak urodziła się, 13 albo 14 lat, jak urodziła się Manuelka, a ponieważ mieszkała po sąsiedztwu, w tym samym bloku, tylko wyżej piętro, i bardzo, bardzo kochała dzieci, no to większą część czasu, kiedy trzeba było z wózeczkiem i chodzić i żeby Manuelka usnęła, no to właśnie była ona. I po wielu latach napisała do mnie, że brakuje jej tego pokoju, brakuje jej tej prawdziwej radości, brakuje jej tego, co tylko Jezus może dać. Ale powiedziała: Gennady, ja tak wiele lat odrzucałam Jego. Ja tak wiele, wiele lat robiłam życie, układałam życie po swojemu, upadałam. Czy On mi przebaczy? Jeżeli masz taką myśl jak Natalka, jeżeli tak samo upadałaś, kochani, wszyscy z nas tu obecni, nie ma ani jednej osoby, ani jednej, jeszcze raz powtórzę, nie ma ani jednej osoby, która by mogłaby się poszczycić tym, że ani razu nie upadła, ani zgrzeszyła. Nawet po tym, jak byłeś nawrócony.
Oczywiście, że pragnieniem Jezusa jest, abyśmy nie upadali. Dlatego apostoł Jan mówi, że kto grzeszy, z diabła jest. To nie znaczy, że jest na całe jedno końca życia, jeżeli to upadły grzech. Tylko grzech jest kolaboracja z diabłem. Czy to jest na 5 sekund, czy to jest na 10 dni, czy to jest na rok, to jest kolaboracja z diabłem. Czy ty chcesz być z diabła? Nie. Więc uciekasz. Jak tylko zobaczyłeś, że się zbrukałeś, tak, znowu gdzieś się otarło się to zło i stało się częścią tego, to mówisz, Panie, ja tego nie chcę. Oczyść mnie. Dlatego Dawid tak się modlił, tak? Oczyść mnie. Człowiek, który był nazwany przyjacielem Bożym, on też upadał. Ale przychodził, on wiedział, gdzie przyjść. Wiecie, czym się różni człowiek nienawrócony, który żyje w świecie i też nie ma pokoju, i człowiek nawrócony, który chodzi z Bogiem i który traci na chwilę ten pokój. Ludzie w świecie szukają nie tam, gdzie jest wyjście, nie tam, gdzie jest źródło. I wtedy im diabeł podaje łyżeczkę z miksturką. Zauważcie, dlaczego ludzie zaczynają sięgać po narkotyki? Dlaczego ludzie zaczynają sięgać po alkohol i po innego rodzaju używki? Bo potrzebują pokoju, bo im się wszystko tu rozrywa. Oni nie są w stanie tego przeżyć. Oni nie są w stanie żyć w świecie tak obłudnym, gdzie non-stop ludzie zdradzają siebie nawzajem, okłamują i obłudnie postępują. Z drugiej strony widzą siebie w tym, że też biorą udział w tym. I ty i ja braliśmy w tym udział, tak czy nie? I kiedy widzisz to i po prostu zaczynasz mieć tego serdecznie dosyć, to co robisz? I tutaj jest wybór. Albo posłuchasz szatana, który ciebie potępia, ale usłyszysz cichy powiew wiatru Ducha Świętego, który mówi: wracaj do domu, Ojciec czeka. I on cię nie potępi. Wracaj, wyznaj swój grzech. Dlatego apostoł Jan powiedział, że ktokolwiek zgrzeszy, mamy orędownika Ojca, Jezusa Chrystusa. Tylko Jego. I aż Jego. Wystarczy. On jeden wystarczy na cały świat. Dlatego powiedział, pokój mój daję wam, kochani. I właśnie z tą myślą chciałem ten krótki mój live zakończyć, abyście pamiętali, abyśmy wszyscy pamiętali, gdzie jest źródło pokoju, do kogo mamy przyjść. Ty nie musisz wielkim znawcą Pisma być. Ty nie musisz Biblię przeczytać 10 razy od deski do deski. Bóg od ciebie czego tego nie oczekuje. Wystarczy, że wiesz, kim dla ciebie jest Jezus. Wystarczy, że wiarą przyjmujesz Jego obietnicę. Wystarczy, że wtedy, kiedy upadniesz, wiesz, gdzie masz przyjść. I że poznajesz wolę Ojca.
Bo w Pismie Świętym jest napisane, że życie wieczne, co jest najciekawsze, że oto jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego Ojca i tego, którego posłałeś, czyli Syna, Jeszua, Jezusa. Będziemy poznawać, czyli kochani, tak naprawdę my już jesteśmy w tym życiu. Dlatego Jezus powiedział, że Królestwo Boże wokół was jest i w was będzie. Co to znaczy? Jeśli w nas jest Królestwo Boże, jeśli w nas jest Duch Boży, w nas jest pokój Boży, w nas jest radość, w nas jest miłość, w nas jest wszystko. I pomimo tego, że świat idzie na dno, my się unosimy do góry. Im bardziej świat pada na dno, im bardziej świat zanurza się w ciemnościach, my jesteśmy coraz więcej i coraz bliżej światła. Nosimy sobie to światło. Jesteśmy światłością dla tego świata. Aby jeszcze chociaż niektórzy, to nie będą tłumy, kochani. Ja nie wierzę w wielkie przebudzenie. Pismo Święte o tym nie mówi. Że tuż przed przyjściem Jezusa nastąpi wielkie przebudzenie. Że tutaj kościoły będą zapełnione, ludzie na ulicach będą padać i modlić. Owszem, być może dla pokazu tak będzie. Aby przygotować się na przyjście Antychrysta i fałszywej religii, i fałszywych proroków. Tak, fałszywi prorocy w naszych czasach zbierają potężne stadiony i cuda się dzieją, i złoty pył się sypie. Ale Jezus powiedział co innego, że małe stadko. Nie bój się, małe stadko. Twój pasterz o ciebie dba. Gdy wrócę, czy znajdę wiarę na ziemi? Że niewielu znajduje drogę wąską i przechodzi przez wąską bramę. Dlaczego? Bo nie szukają. Bo szukają rozwiązań ze świata. Szukają pokoju ze świata. I zobaczcie, że Pan tego świata wchodzi do różnego rodzaju kościołów, grup, ugrupowań i tak dalej. I przez nich też serwuje fałszywy pokój. Poprzez różnego rodzaju cuda, cudeńka i tak dalej. Nie szukajmy tego, bo ludzie ze świata tego szukają. Szukajmy Jezusa, szukajmy pokoju, szukajmy Bożej sprawiedliwości. Pamiętacie, co Jezus powiedział? Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. To nie chodzi o to, że mamy chodzić po miejscu, z miejsca na miejsce i znaleźć, gdzie ono jest geograficznie, nie? Pod jakim adresem. A, no już tutaj, tak? To jest to królestwo, to jest ten raj na ziemi. Raju na ziemi nie ma. Nie ma geograficznie umieszczonego Bożego Królestwa na tej ziemi. Królestwo jest tam, gdzie jest król. To jest takie, że dom to nie jest budynek, tylko to jest miejsce, gdzie ty wracasz i czekają na ciebie ci, którzy ciebie kochają. To jest dom. Dlatego, że szukając królestwa, znaczy on powiedział, szukajcie mnie. Zawsze, we wszystkim. Szukajcie woli Ojca.
I szukajcie pokoju, który ja zapewniam. Tylko tyle i aż tyle. Życzę Wam dobrej nocy, w Bożej mocy, kochani. I jak Bóg da, spotkamy się jutro. Bądźcie błogosławieni. Dobranoc.